Witajcie moi kochani, to ja wasz ulubiony Kondarys, Pandarys, Rypteres. Czyli jak to się mówi w moim ojczystym języku, zostawcie lajka i suba i łapkę w górę. Lajka i łapkę w górę? Dobra, dobra, wiralne, wi, wi, wiralne pomysły z TikToka przetestowali e, z Woohoo. Woohoo przetestowało najlepsze wiralne pomysły z TikToka. Te TikToki na pewno są bardzo pomysłowe i wiralne. I na pewno też użyteczne, jak zresztą wszystkie lifehacki, bo przecież Woohoo, Trum Trum czy One Two Three Go nie przedstawiłoby nam lifehacków, które nie są przydatne. Tak jak ja bym wam nigdy nie przedstawił e, bezużytecznych lifehacków. Pamiętacie, jak zrobiłem okulary z gorącego kleju, to było kleju. Było bardzo przyje... przyjemne, przydatne. <laughs> Po miniaturce tego filmu widziałem, że, że będzie grubo. Komentarze, wow, fajne filmy. Filmy musiały być e, z kapsem, żeby tak podkreśliło, że to są filmy, a nie filmiki. I ale głupię. Mamy taki kontrast, co nie? Dobra, lecimy, lecimy.
Prawdziwy TikToker zawsze śledzi najnowsze trendy. Co wrzuciła dziś moja idolka Mabel?
Moja idolka Mabel. Co wrzuciła moja idolka Charli D'Amelio? Wiem, co wrzuciła, pewnie jakieś... Ah, da, going hard, bro. That's some good dancing. To właśnie wrzuciła.
Uuu, muszę to wypróbować.
O, nie próbujcie tego zrobić tiktokerzy w domu.
To Mabel Minaj. Nie ma mowy! Jest gwiazdą.
Mabel Minaj.
Nie, nie, to nie ja.
O mój Boże. Ona wygląda jak taka typowa nauczycielka w gimnazjum, która próbuje być hot.
Żadnych kamer.
O, żadnych kamer. Przepraszam bardzo, chciałem pokazać w tym TikToku mój nowy żel do włosów. Nie wiem, czemu wszyscy zwracają uwagę tylko na jedno, a nie na żel do włosów. Takie właśnie są TikToki. Chyba na żel do włosów du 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 du.
Wow, ale fajny trend. Nadmucham balon i sama nakręcę TikToka. Jeszcze trochę.
To jest fajny trend.
Tyle wystarczy. Hej, zauważyłeś coś?
Tak, zauważyłem, że nie powinienem się z tą zadawać. Proszę, proszę odejść ode mnie i już nigdy do mnie nie zagaduj i nie rozmawiaj ze mną.
Jestem słynną TikTokerką. Zero reakcji.
Tak?
Wypróbuję inny sklep.
Co ona w ogóle ma na... Bo tu się chyba robi kreski takie, nie jak się robi makijaż. Tu się robi kreski... O, co ona tu ma jakieś brylanty? Brylantyna, żelatyna, balina. To po francusku znaczy... O, co to jest? A to nie ty jesteś sławną tiktokerką, coś się ewidentnie pomyliło, tylko Mabel Minaj jest sławną tiktokerką. I ja. I ja. Christopher D'Amelio. O tak, powinniśmy wrócić do szkoły, już takie siedzenie w domu nie, niezbyt dobrze działa na tu, tu, tu. Na włosy niezbyt dobrze działa.
Co myślisz? Nic? A, rany, to nie działa.
A co mają myśleć? Dobra, wyobraźmy sobie taką sytuację. Kupujesz sobie ubrania w sklepie, bo po to są sklepy, żeby kupować ubrania, ale nie tylko ubrania. Wchodzisz do sklepu, chcesz sobie kupić buty. Chcesz kupić buty, bo nie masz butów, wchodzisz boso. Wszedłeś boso do sklepu, żeby kupić buty. To w ogóle nic nie wnosi do tej historii, ale nagle podbija do ciebie jakaś laska, która ma balony zamiast cycków i zamiast tyłka i mówi do ciebie, co, co o tym myślisz? Są dwa rozwiązania, albo trzy. Po pierwsze, dzwonisz na policję. Po drugie, mówisz, że jest totalnie po... żółty dolar.
Pożółto-dolarowana jest. I numer trzy, tak mam krzywe palce bardzo. Numer trzy, po prostu nic nie mówisz i masz nadzieję, że sobie pójdzie po prostu. Bo najlepszy sposób, żeby ktoś się zostawił, to po prostu go ignorować.
Wszystko gotowe.
Co gotowe?
Cel? Pal!
Co?
W samo sedno! Dziadku, co myślisz? Moja wnuczka jest opętana.
Na początku myślałem, że to jakiś obłąkaniec totalny. Że gościu ma nierówno pod sufitem, ale okazało się, że to jest dziadzio i jak, jak dziadzio jest taki, to znaczy, że jest cool dziadkiem, nie? Strzela z łuku do świeczek, czy może być coś lepszego? Oni nadal mają tutaj ozdoby świąteczne, a ten film chyba wrzucili wczoraj. Oni pewnie w ciągu jednego dnia nagrywają pięćdziesiąt takich filmów.
Wynocha, demonie! Mam dla ciebie
<laughs> Jeszcze większy szacunek dla tego dziadka, to jest czwarta opcja, właśnie strzelacie z łuku do takiej osoby. Jest śmieszne, bo jakby jej strzelił w dupę i by jej wybuchła, nie? Znaczy w pupę, przepraszam, żółty dolar już pewnie naciąga.
nowe wyzwanie. Są tu cztery kolory i piłeczka do ping-ponga. Który kolor powinnam wypróbować? Spróbuję żółtego. Fuj, cytryny są takie kwaśne!
O, straszne. Z tych wszystkich rzeczy wybrać się cytryna. Mmm, lepszy byłby kaktus. Zjadłbyś se kaktusa, co? Jak coś to, szczerze, jeśli ktoś chce, może zjeść tego kaktusa. Ja go uwielbiam, ale możecie sobie go ugryźć. Znaczy ona może, ona może. Skoro takiej nie pasuje cytryna. I swoją drogą cytryna wcale nie jest aż taka kwaśna. Sama cytryna jak się zje jest dobra.
Druga runda. Brązowy. Juhu! Czas na burgera! Pycha.
Zje gówno.
Żadnego podglądania.
To by było całkiem zabawne. O, brązowy. O, o, no. A, to trochę obrzydliwe. Wiecie dlaczego się odwróciła? Tak naprawdę nie dlatego, że u, bez podglądania, tylko było widać, że jest plastikowy ten burger, a tej cytryny w ogóle nie zjadła, także...
Każdy może podjąć to wyzwanie. Dalej, piłko. Biały? O nie, tylko nie mąka.
Ale to masz ją zjeść! Masz ją zjeść, a nie się ją obsłuchać. To, to na pewno nie jest mąka, to na pewno jest jakaś kokaina, nie? Oni nagrywają pewnie po pięćdziesiąt filmów dziennie, skądś muszą czerpać na to energię.
Ups. Gdzie się podziała piłka? A, dziadku, nie chciałam.
No, powinnaś teraz paść na kolana i przepraszać dziadka za to, że piłeczka lewituje nad nim. To jest najgorsze, nie wiem, jak ja bym się obudził i piłeczka nad nim lewitowała, to było najstraszniejsze w moim życiu.
A, czyja to sprawka? Przede mną nie uciekniesz.
Tak, strzel do niej.
Co ma?
To jest takie śmieszne, że jej dziadek chce ją zabić. On wie tak, nie, moja córka, znaczy nie moja córka, mo moja wnuczka nie zasłużyła na to życie i po prostu <laughs> chce ją zabić.
Potrzebuję kroksów i pianki do golenia. Zaczynamy.
O, nic co się zaczyna kroksami nie kończy się dobrze, okej? Chyba że wyjście na dwór na szybko, to tak. No chyba że przybiegnie niedźwiedź się zje, to też słabo. A czemu one wszystkie, wszystkie mają te takie, to takie dziwne coś na twarzy, te jakieś takie kryształki? Za moich czasów tego nie było. I każdy miał pracę i było dobrze, a nie, że jakieś kryształki na twarzy, co to w ogóle ma być?
I skok! Cała pianka się wylewa! Ale fajna zabawa!
Nie.
A to nie jest tak, że... To jest najgorsza zabawa. Ja, ja wiem, że to jest hehe, ale wyobrażacie sobie potem sprzątanie, to jeszcze jeśli to zrobicie na dywanie, albo nawet jak na panelach, to się wszystko będzie tak, to takie piankowa konsystencja będzie. Stopy trzeba umyć. To nie jest nic fajnego, serio. Jeszcze jest szansa, że się wywalisz, bo to śliskie.
Dziadku, pożyczę sobie. A, czyja to sprawka?
Ciekawe, czym teraz będzie chciał ją zabić.
Znajdę.
Mieczem świetnym. W sumie to on wygląda trochę jak taki Luke Skywalker po przejściach, nie? Albo bardziej taki Obi-Wan Kenobi po przejściach. Albo Qui-Gon Jinn, czy tak się to czytało? Też miał chyba brodę taką, tylko że nie taką. Dlatego mówię, że po przejściach.
Potrzebuję durszlaka. Fiu, zaczynamy.
Tak, bez durszlaka to...
Mm, tego nie planowałam. Demony, strzeżcie się! A, dziadek się wkurzył.
Dziadek zabij ją. Ona już, ona jest stracona. Kiedy twój wnuk zakłada sobie durszlak z pianką do golenia na głowę, to wiedz, że coś się dzieje. To już jest znak, że jest niedobrze.
Pokażę wam mój nowy prank. Dobrze się przyjrzyjcie. Najważniejsze to odpowiednio chwycić obrus. Co ona robi? Tak w ogóle można?
W sensie co, trzeć, trzeć dupą o, o stół? Pewnie w jakiejś restauracji? Chyba nie można, chyba, znaczy, nie, że nie można, ale to jest chyba takie niepisane prawo, że po prostu nie powinno się trzeć dupą o stół w restauracji. Myślę, że jeśli jesteście na randce ze swoją dziewczyną, ze swoim chłopakiem i nagle jakiś gościu, kobieta obok zaczyna trzeć dupą o stół, to no, myślę, że nie jest to najfajniejsze, nie?
Na obrus? Nie, mm. nie rób tego! I pał! Zadziałało! Wow, brawo! Dziękuję!
To nie zadziała. W sensie zrobienie tego dupą prawdopodobnie nie zadziała. Ręką da się tak zrobić, ale to ciężkie było strasznie tak dupą zrobić. Proszę, żeby nie było żółtego dolara za to, że powiedziałem słowo na D. Bo jeśli tak, to się wnerwię, okej? To nawet nie jest przekleństwo.
Śniadanie, gdy jego wnuczka zobaczyła nowy trend na TikToku. I po śniadaniu.
O nie. To całkiem śmieszne, bo ona, ona to wzięła dupą, a to wyglądało jak, no wiadomo, jak coś, co dzieje się, gdy zjem za dużo fasolki po bretońsku. Mas... Tak, on wygląda jak caveman. Wygląda jak jaskiniowiec, dobrze. Powinien ją maczugą zabić. Nie namawiam go, oczywiście, bo to jest nielegalne.
Koszulka jest okropna. Przymierzę tą. Pał! Te spodnie też przymierzę. Wow! Co jeszcze mam przymierzyć?
A, prawie się nie różni. Czy ten trend na TikToku polega na przymierzaniu rzeczy? Przymierzyłem to. Poproszę milion, milion lajków na TikTok. Przymierzyłem koszulkę, przymierzyłem sobie opaskę.
Wypróbuję ten nowy trend. Założę sukienkę. Ups, okej.
No i co z tego?
To może mój
Hej! Hej, rozumiem, że nie umiesz zrobić tego trendu, ale skoro potrafisz zrobić tak, że płynnie to znika, to prawdopodobnie też potrafisz założyć to na siebie, nie? W sensie umiesz chyba zakładać ubrania, tak? Myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent ludzi w jej wieku, czyli pewnie jakieś osiemnaście lat, czy coś takiego dwadzieścia, dwadzieścia dwa, potrafi zakładać ubrania i wnioskuję też po tym, że ma na sobie ubrania. Także wystarczy, żeby się założyła, ale no...
Ostatnia próba. Dlaczego to nie działa?
Bo ty nie działasz, ty po prostu nie ogarniasz życia. Patrz. Nie mam kluczy i gdybym teraz zrobił cięcie i zrobił tak, to by się poja-, znaczy bym zrobił tak i potem tak, to by się pojawiły w mojej ręce. Ale gdybym zrobił tak i tak, to by się nie pojawiły w mojej ręce. To jest podstawowe prawo fizyki. Jeśli coś jest, to jest, jeśli tego nie ma, to nie ma. To ja wymyśliłem to prawo.
I włóż do środka jajko.
O.
Teraz przytrzymaj je w jakimś ciepłym miejscu.
Gąbka z jajkiem, hmm.
I poczekaj, aż
Nie, dobra, to by było na tyle. Już myślałem, żeby dalej oglądać, ale już, już trochę przesadziłem. Już jest trochę... Mm, mm, mm. Już trochę trzeba przystopować. Jako iż trzeba się zachować. Dobra, to powiedziałem to tylko po to, żeby się rymowało, to w ogóle nie miało sensu. W ogóle nie wiem, nie wiem czy wiecie, znaczy, jeśli jesteście moi, moimi widzami, jesteście z zagranicy, to musicie wbić na mój zagraniczny kanał. Chris Finance się nazywa. Bo to jest taki eksperymencik, nie? Czy da się z Polski zdobyć za granicą widownię, tak normalnie, będąc Polakiem. Zawsze chciałem, może się uda. Także jeśli jesteś z zagranicy i chcesz pomóc, to możesz oglądać sobie te filmy. I to było w sumie na tyle, nie? Cześć, pamiętajcie, że teraz wracam do daily, więc daily będą filmy, jutro też będzie film, pojutrze też będzie film, po pojutrze też będzie film, po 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 po, po jutrze też będzie film i tak cały czas. Teraz się z wami pożegnam tańcem niczym Charli D'Amelio, czyli ja, Christopher D'Amelio. Party time, summer.